O, tak. Karta.
I powitajmy sędziego. Przed Państwem koleżanka Svetlana Radjuk, którą witamy brawami. Zaś w ringu głównym witam najpiękniejsze psy oddziału Toruń. Prosimy bardzo. Przypominam, najpiękniejsze psy oddziału Toruń zarejestrowane w toruńskim oddziale dzisiaj uzyskały ocenę doskonały pierwsza lokata lub wybitnie obiecujący w przypadku szczeniąt.
To dwa mogliśmy wystawić.
I proszę Państwa, tyle jeśli chodzi o konkurencje finałowe przed zwycięstwami grup. W tej chwili w ringu przygotowawczym najpiękniejsze psy z grupy pierwszej. W ringu przygotowawczym najpiękniejsze psy z grupy pierwszej, zaś w ringu głównym najpiękniejsze psy oddziału Toruń.
Jakiś numerek jeden, Paweł, jakiś chociaż?
No jeszcze
Nie, no przecież kompromitacja w ogóle. No.
Kompromitacja.
No. Dwa psy do wystawienia nie zostały wystawione. No ale tatuś wywalił numery. Po prostu. Ja się uczę, bo nieraz może człowiek sobie pomóc w takiej sytuacji. Jakby zostawił numery, to by był jeden i drugi.
Miejsce trzecie, owczarek staroangielski bobtail. Miejsce drugie dla Shih Tzu, numer katalogowy 959. I na miejscu pierwszym numer katalogowy 591 Husky. Miejsce trzecie, numer katalogowy 70.